Cześć, w tym odcinku coś dla wszystkich zainteresowanych naprawianiem okolicy swojej kości krzyżowej, problemów z miednicą oraz dolnym odcinkiem lędźwiów. Na pewno, kiedy studiujecie literaturę, zorientowaliście się już, że bardzo często urazy mechaniczne, które rozpoczynają problemy z kręgosłupem, są takie, że padamy na tyłek albo padamy na kość ogonową. Ta kość ogonowa w zasadzie bez naszej wiedzy może ulec złamaniu, może ulec przemieszczeniu, skręceniu. I tak naprawdę często ten malutki kawałek kręgosłupa, wydawałoby się atawizm, pozostałość po naszej zwierzęcej przyszłości, jak to się mówi, może zaburzać nam funkcjonowanie całego kręgosłupa. Dlaczego? Ponieważ do kości guzicznej, inaczej do kości ogonowej, przyczepia się wiele mięśni dna miednicy, przyczepia się wiele mięśni, które wyściela miednicę. Kolejna sprawa, mięśnie dna miednicy mają ścisłe połączenie z kością krzyżową. Stąd więc, jeżeli kiedykolwiek mocno fiknęliście na tyłek, na nartach, na śliskiej nawierzchni, to mogło zapoczątkować proces bólowy i proces patologiczny w waszym kręgosłupie. Stąd, jeżeli nauczymy się rozluźniać tą okolicę, jeżeli nauczymy się rozluźniać okolicę stawów krzyżowo-biodrowych, wtedy dużo łatwiej będzie nam naprawić swój własny kręgosłup różnymi ćwiczeniami. Jak więc się za to zabrać? Przydaje się jak najlepiej piłka do lacrosse bądź inna twarda, gumowa piłka. Co z tą piłką trzeba zrobić? Ta okolica to mniej więcej miejsce, w którym zaczynają się szpary pośladkowe. Tu, gdzie zaczyna się tak zwany przedziałek na pośladku, zaczynamy sobie masować. Ja włożę sobie koszulkę w spodnie, żeby to dobrze było widać. I teraz przyjrzyjcie się, jak to wygląda z tyłu. Tu jest początek moich pośladków, więc mniej więcej w tej okolicy staram się podeprzeć piłkę. Szukam z prawej, z lewej strony i teraz na taką właśnie piłkę muszę się zwyczajnie, najzwyczajniej w świecie położyć. Możecie się bardzo grubo zdziwić, w zasadzie uciskacie element kostny, nie masujecie samych mięśni, choćby gruszkowatych, które leżą wyżej rotatorów bioder, masujecie samą kość i w zasadzie ścięgna, które do tej kości się przyłączają. Może się to okazać bardzo, bardzo bolesne. Ja kiedyś przeżyłem szok, jak pierwszy raz w życiu sobie tą piłkę podłożyłem pod tyłek, bo zawsze masowałem mięśnie, a tutaj postarałem się poszukać, co się dzieje na kości. Pojawiają się czasem takie bóle, drętwieje cała noga, ale generalnie po dwóch, trzech zabiegach ten ból już się zmniejsza. Generalnie po 10 takich sesjach rozmasowywania 5-minutowych w zasadzie totalnie wyłączyłem te dolegliwości, które pojawiały się w okolicy mojej kości guzicznej. Systematyczna praca, która polega na rozmasowywaniu tej kości guzicznej i później wyższej okolicy, czyli kości krzyżowej, więc tej części, powoduje zdecydowane ulżenie w dolegliwościach bólowych całego kręgosłupa lędźwiowego w obrębie miednicy. Możecie również pozytywnie wpłynąć na takie dolegliwości jak problemy z nietrzymaniem moczu, problemy z opadającymi narządami miednicy, znaczy miednicy mniejszej tak zwanej. Więc starajcie się te wszystkie stawy rozmasowywać.
Kiedy je rozmasujecie? Zaraz kolejne informacje, o których się dowiecie już z drugiego odcinka.